A tutaj będzie akumulatornia. No trochę roboty nas tutaj czeka. Docieplamy akumulatornię. Wszystkie ścianki będą przejechane. Będzie ładne pomieszczenie. Zasilanie z przetwornicy będziemy próbowali zamontować w skrzynce rozdzielczej. No muszę to wszystko poprzestawiać, zrobić miejsce. Przebijamy się ze skrzynki na zewnątrz i po elewacji w peszlu pociągniemy kabel 220 z przetwornicy. Jesteśmy na zewnątrz. Teraz musimy podciąć, wyżłobić otwór pod położenie tego peszla. Wycinać będziemy szczelinę. Uwaga, wciągamy kabelek peszla. Kable mamy już wewnątrz. Peszla wpuścimy w elewację. Zapianujemy to, a później położymy na tym tynk. Peszel z kablami włożony już w elewację. No i za moment peszla nie będzie widać. Kable rozszyte. Zbliżamy się pomału do końca instalacji. Wisi wszystko na swoim miejscu. Teraz będą podłączenia. Zaczynamy od uziemienia, tak? Kabel oczko zalutowany. Uziemienia i do solarów, do paneli i do przetwornicy. Przykręcone do stalowej konstrukcji, która jest uziemiona. Montujemy grupę bezpiecznikową z paneli solarnych. Przez bezpiecznik do regulatora, tak?
Tak.
Głęboko wkładaj i dociągaj tak sztuciem. Bezpieczników oczywiście nie ma jeszcze. Od plusa tam zaczynasz. Wiesz, gdzie jest plus zaznaczony?
To wszystko opisane.
To robisz miedzią dziesiąteczką, tak?
Tak.
Trochę przewymiarowana, ale nie zaszkodzi. Końcóweczki oczywiście pobielone.
Tak.
Pamiętać, żeby nie podpinać
O Jezu, na bezpiecznikach przypadkiem, żeby sobie nie zrobić przypadkiem zwarcia.
solarów bez baterii do regulatora.
To dokładnie. Dół nie siadł dobrze.
Jeszcze na razie tylko górę złapałem.
No ale tylko tak prowizorycznie i potem dociągamy. Kabeleczko zalutowane. Koszulka termokurczliwa na to. Tak. Lutujemy palnikiem. To są grube przekroje. To samo będzie z kablami do akumulatora. No to już grube kable do akumulatora. 50 przekrój. Grzejemy palnikiem. Nie mamy praski, więc będziemy je lutować. Musimy chwilę odczekać, żeby to zastygło. No, w wyznaczonym miejscu pozbywamy się izolacji. Tutaj gdzieś w granicach 1,5 cm i w tym miejscu zaciśnięta będzie klema. No, na grubym kablu montujemy klemy. Robimy to przelotowo, nie rozcinając kabla, bo akumulatory będą łączone równolegle. Przewód do regulatora dokręcony jest już. Kolorami sobie znaczymy kable na wszelki wypadek. Ja używam niebieskiego na minus, czerwony na plus. Do regulatora podłączamy kable, które będą szły na akumulatory. Jedziemy z minusem. Podłączamy minus na przetwornicę. Teraz ostrożnie, jak będziesz tam skręcał, bo tam już dostaniesz napięcie z akumulatorów.
Tak, wiem.
No, mówiłem. I teraz ostrożnie z kluczem, jak tam będziesz dokręcał. Zakładam jeszcze osłonę zabezpieczenia. Ładujemy bezpieczniki w solary. No uwaga, góra, poszły. Powiedz mi, co teraz słychać tam na regulatorze. Napięcie jakie jest z paneli?
34 V, 19, 20 amperów ładowanie.
To jest pojemność tych akumulatorów?
Od 195.
2 razy 195, tak? Czyli około 400 amperogodzin mamy w tej chwili. No tutaj są zostawione dłuższe kable, których żeśmy nie przecinali, bo one docelowo, jeśli postawimy jeszcze tutaj baterie akumulatorów, to będą po prostu przedłużone. Są zabezpieczone na końcach, żeby się nic złego nie stało. No i system jako tako jest uruchomiony. Teraz jeszcze tylko będziemy wprowadzać napięcie do wewnątrz budynku, a tam na rozdzielnicy musimy zrobić przełączenia. A za chwilę spróbujemy, co ta przetwornica potrafi. Będziemy podłączać jakieś obciążenia do niej. Mateuszek tutaj będzie podłączał nam Makitę 2200 do tej przetwornicy. Zobaczymy, co ona nam powie. To jest obojętne, jak ją włożysz tutaj. 100% naładowania akumulatorów, temperatura w pomieszczeniu 12 stopni. To pomieszczenie jest jeszcze w ogóle niewykończone, no ale zrobimy z tego akumulatornię.